Witam Was dzisiaj bardzo serdecznie w kolejnej produkcji, gdzie możemy wybudować swoje własne Imperium Słowian. A tak na serio, to możemy przynajmniej w tym stanie, ponieważ jest to Alfa dwa gry Ostrze, przynajmniej tak Google sugeruje, e, wybudować sobie w miarę funkcjonującą wioskę. Przepraszam, że nie ruszam ekranem, ale są problemy, że jak ruszam, to się strasznie tnie, przynajmniej przy nagrywaniu. Jak normalnie gram, to nie było problemu. Gra jest robiona przez osoby z Ukrainy, przynajmniej tak też mogę wywnioskować ze, ze, ze względu na, na to, że w grze znajduje się język ukraiński i angielski. E, możemy tutaj handlować z innymi, możemy sobie budować budynki, mniej więcej tak to wygląda. I jeżeli chodzi o moje wrażenia, to ja spodziewałam się, że sobie pogram chwilę i wiecie, i, i tyle, i wam to zrecenzuję, przynajmniej w tej alfie. Ale nie, rzeczywiście mnie wciągło i jest dobrze, naprawdę jest dobrze. I ja szczerze powiedziawszy czekam na pełną wersję, bądź na jakiś early access albo cokolwiek, jak już w końcu wydadzą na Steamie, bo na razie nie da się tej gry zakupić, przynajmniej w tym momencie, jak to oglądacie, przynajmniej dnia dzisiejszego. Może jak później będziecie, nie, nie wiem, za trzy lata oglądać, to może już jest dostępne na Steamie, bo strona internetowa na Steamie już jest. Możecie sobie tam dodać do wishlist, obserwowane albo whatever. Także cóż, no ja strasznie dopinguję tej grze. Mam nadzieję, że wkrótce ją zobaczymy i, i dodadzą jeszcze więcej elementów i będzie super. Dobra, to by było na tyle. Trzymajcie się. Pa, pa.